Opowiem wam pewną rzecz. Mianowicie najpierw zacznijmy od mojego poprzedniego aparatu, a za chwilę przejdziemy do tego, który trzymam w ręce. To jest mój G siedem X, który był ze mną absolutnie wszędzie. On ma brzydką skazę tutaj na obiektywie, jak widzicie. Po prostu go kiedyś tam zarysowałem. Cały jest zakurzony, był ze mną w Turcji, w Grecji, w Czarnobylu. Wszędzie. Tylko jak oglądaliście vlogi, to pamiętacie jedną ważną rzecz. Jego autofokus był najgorszy na świecie. Po prostu szukał mnie cały czas i, i tak jak mi się z niego świetnie korzystało, tak pomyślałem sobie, że chyba jest czas na zmianę. Mimo że w ręce mi dalej leży najlepiej na świecie. Teraz w ręce trzymam Sony R X sto. Dokładniej jest to siódma najnowsza odsłona tego aparatu i najbardziej mnie przekonuje to, że tutaj fokus jest świetny. Takie rzeczy jak ergonomia, trzymanie go w ręce, czy w ogóle obsługa jest straszliwie toporna i w porównaniu do G siedem X to jest po prostu masakra. Ale wiele osób o tym mówi, ale ten aparat za to oferuje znacznie więcej rzeczy, bo tak w skrócie wyszedł G siedem X Mark trzy oraz Sony R X sto siedem i oba mają wejście na mikrofon, więc można wpiąć sobie zewnętrzny mikrofon. Tylko że tak jak w Sonym mamy znowu od piątki bardzo dobry autofokus, który po prostu działa, na którym można polegać, tak w Canonie G siedem X mamy ten sam autofokus, jaki był w poprzednim Canonie, a może i nawet gorszy, bo po prostu szuka, biega. Stąd też postanowiłem, spróbuję coś zmienić w swoim życiu i kupiłem R X sto, żeby porobić trochę vlogów, a przy okazji mieć aparat, który oferuje całkiem niezłą jakość tak naprawdę, jako coś takiego małego, co zawsze mogę wziąć i na czym mogę po prostu polegać. Skoro nadarzyła się taka okazja i ten aparat mam już w ręku, to postanowiłem zrobić kilka vlogów, tylko uwaga, żeby nie było, bo wiele osób pyta o vlogi, ziemniak kiedy vlogi. Nie chcę robić takich standardowych vlogów, na których się bardzo mocno skupiam, gdzie robię mega dużo ujęć innych rzeczy. Bardziej chodzi o takie pogadanie, parę przemyśleń, jakie mi się gdzieś tam pojawiają w głowie, żeby po prostu coś fajnego zrobić, a przy okazji potestować sobie ten aparat w różnych y, scenariuszach, żeby móc sobie później zrobić jakąś fajną recenzję. Po prostu muszę poobcować z tym sprzętem jakiś czas. Więc dzisiaj, uwaga, pierwszy taki prawie vlog. Zaczynamy. Dzień dobry. Witam wszystkich. Czy to Warszawa? Ale, ale boksuję, ale boksuję kołami. Co ja robię? Co ty robisz? No właśnie, i to może być problem. Mamy Bentleya w pokoju. Tak, Bentley. Do czego to w ogóle służy? Fajne.
Nie wiem, co to jest.
Kliknąłem. Nie, nie mogę.
Nie możesz odkliknąć.
Świeci się cały czas. Ty ciepłe się robi. To jest wielkie żelazko.
Może to jest naręcznik. Może to jest po prostu naręcznik, żeby szybciej ręcznik odparował.
Naręcznik to jest tutaj.
Aha.
Obok miejsca, gdzie jesteśmy, jest niewidzialna wystawa. Tak może być wystawa, jakiej nie widać.
Nie wiem.
Dagmara będzie tłem, żeby... Ty mów, mów, bo ja testuję sobie mikrofon. Trzy bolty zamawiałem, każdy pojechał w inną stronę i zamiast dwóch minut było nagle dziesięć. Ja się śpieszyłem, ale już jestem na czas. Słuchajcie, ten aparat ma wejście na mikrofon zewnętrzny. Zobaczymy, czy działa. Dobra, teraz sytuacja jest taka, że mam mikrofonik przypięty. Musiałem zmienić ustawienie audio, żeby było ciszej, głośniej. W ogóle dzisiaj nagrywamy, a ja sobie robię testy aparatu, więc powstaje, powstaje vlog. Ja nie mam tej fryzury, bo zaraz mi fryzurę i wszystko zrobią. Dzisiaj rano miałem inną fryzurę, nie miałem na sobie tyle różnych rzeczy, jakichś podkładów, ale to widać chyba. Tak, troszeczkę wracam do vlogów, ale przede wszystkim, żeby sobie potestować ten aparat, bo chciałbym go wykorzystywać także w swoich produkcjach. A przy okazji chcę zrobić coś, co będzie mega luźne i spokojne, żeby nie obciążać siebie mocno tymi vlogami, tylko żeby móc się podzielić swoimi różnymi przemyśleniami. Na przykład jakbym wczoraj nagrywał, to bym się podzielił tym, że byłem wkurzony, bo miałem tak dużo rzeczy do, do zrobienia, ale myślę, że zobaczycie cały roller coaster emocji. A póki co idę się przebierać i idę przed kamerę. Będę ładny w białej koszuli. Chcesz coś powiedzieć?
Dzień dobry. Znaczy byłam już wcześniej widoczna, ale się nie przywitałam niestety.
Musisz głośno mówić. Ty, bo ja nie ustawiłem głośności mikrofonu, kurczę. Bo to jest tak, że ja y, musiałem zmienić głośność mikrofonu i nie mam pojęcia, czy poprzednie ujęcie w ogóle cokolwiek było słychać, bo jak podpinałem zewnętrzny mikrofon, to musiałem zmienić poziomy i teraz musiałem zmienić. Kurczę, jeszcze nie ogarniam. Czuję się jak dziecko we mgle, bo dawno z Soniaka żadnego nie korzystałem. Ale najbardziej podoba mi się autofokus, że jest w fokusie, jest w fokusie, a nie to, co było z G siedem X-em. Ja wam pokażę. Jest fokus, jest fokus, jest ostro i patrzy się na moje oko. Wow. I elegancko, wszystko ładnie wygląda. Ja tam w garderobach i w tych innych miejscach nie łapię po prostu ujęć, żeby, bo wiecie, tam jest dużo ubrań innych, albo ktoś inny się ogarnia, więc ja dlatego takie przebitki, a widać zmiany. Tak powinienem prowadzić każdego vloga, czyli zawsze powinienem być ładnie ułożone włosy, biała koszula. Dzień dobry, dzisiaj na przykład rozwalimy to i to w domu.
Dobrze się czujesz?
To jest super, kotu. Tak wyglądam przed zmyciem makijażu, a teraz... A tak, tak jest po. I to powinno być teraz tak, dobry fokus to zrobię. A! Słuchajcie, jestem wymęczony na planie. Ja nie łapałem planu, bo tak szczerze wam powiem, nie za bardzo wiem, czy mogę. Zapytam się jutro, czy mogę planu troszeczkę pokazać. Mogę wam zdradzić, że na Ari Alexie nagrywamy, więc te filmy są takie... Kurczę, to jest produkcja jak hollywoodzka. Świateł tam jest paręnaście różnych. Każde z nich grzeje. Jest masakrycznie gorąco. Jestem w samej koszuli z długim rękawem, ale na przykład... Yy...
W jakiej długim rękawem? Ja mam twoją koszulę.
No tak. Ale nie, w sensie na środku, na planie.
A, tam! A, no ale ona jest taka delikatna.
Ona jest delikatna, ale na przykład nie będę zdradzać kto i w jakiej formie i postaci, bo nie wiem, czy też mogę mówić, czy nie mogę, nie wiem. Na pewno jak, jak zobaczycie to, znaczy jak będzie.
Ktoś miał, ktoś na planie miał gorzej, ale to zobaczycie w swoim czasie.
Był cały ubrany i po prostu co dwa ujęcia trzeba było mu przecierać całą twarz, bo po prostu skapywała z niego woda. Natomiast ja byłem o tyle w pozytywnej sytuacji, że mi po prostu kapało spod pach. <laughs> I to dosłownie. Lecimy jeszcze się spotkać z Mańkiem the Dogiem, psim influencerem z Warszawy. No i, no i tyle. No i trzeba iść spać, bo jutro od rana znowu cały dzień na planie. Jestem podekscytowany, ale więcej opowiem wam później. Ojejku. Ty, kotek tam jest.
Jaki słodki. Chodź.
Ty, liże, koci miętkę pewnie. Kici, kici. Wiesz, że to nie działa na koty. Byś, nie byś tupnęła.
Na mojego działa. Kocie, halo!
On ma cię, wiesz gdzie?
Halo, kocie!
Wiesz, wiesz gdzie cię ma?
Oba, patrz, zaraz go. Kocie!
Dagmara mi wzięła koszulę. Artystyczne. Mówiłem wam o psim influencerze. To jest Maniek. Przepięknie Maniek, tak? Ale się cieszy, ale pięknie potrafi się ustawić do zdjęcia. Taki Maniek, ale ma zęby.
Ale się popisuje.
A, słuchajcie, zobaczcie, macie Instagrama. Maniek the Dog. Przed wami. Łapa? <laughs> Nie, umie łapę? O, ojejku. Dagmara, łapa.
Chodź, Maniuś, chodź!
Dagmara, łapa.
Ale do ciebie idzie.
Dagmara, łapa. <laughs> Dagmara też umie.
Bo on myśli, że aparat to jest coś do jedzenia.
Jaki ty jesteś piękny, jejku!
Maniek zrobił popisową surykatkę. Maniek z reguły jak widzi telefon albo kamerę, to wtedy siada, bo myśli, że zaraz coś do jedzenia dostanie.
Wow. I dostanie.
Masz.
Ho, ho. I uciekł. Dzisiaj, żeby nie było, pojawi się historia wielkiego skamu.
Oszustwo, oszukali mnie na dziesięć dolarów.
Ale to musisz opowiedzieć cały... O
No, słuchajcie, ostatnio siedziałem, ostatnio, z kilka miesięcy temu siedziałem sobie na telefonie i przeglądałem sobie rzeczy, na które na AliExpress, które mogę kupić i zobaczyłem, no taką oto lampkę. Myślę sobie, wow, super, taka fajna konstelacja będzie na ścianie, kupię. No więc kupiłem, tylko słuchajcie, żeby teraz wam to pokazać, mogę zgasić światło?
Tak, jak najbardziej.
No to słuchajcie, zostałem oszukany. Otóż myślę sobie, wow, super, kupię lampkę, więc kupiłem. Wygląda ona tak. To jest najsmutniejsza, a, a jeszcze nie działa. To jest najsmutniejsza rzecz na świecie, słuchajcie. Jak gdzieś tak przyłożę do ściany, to może jeszcze, ale wiecie, jak sobie postawię normalnie gdzieś tu, to niby na całym suficie miał, no wiecie.
Nie, już aparat mi tego nie wychwytuje nawet.
No, no właśnie, sami wiecie. Oszukali mnie.
Ale ładnie wygląda, jak nie świeci.
No jak nie świeci właśnie, jak nie świeci, to wygląda trochę dekoracyjnie, więc chociaż, więc chociaż tyle.
Pierwsze moje pytanie było, czy to jakieś specjalne, specjalne opakowanie od dziewiątki, bo jest taki kształt. Ale to nie jest najważniejsze, bo najważniejsze jest to... Patrzcie na koszulki.
No, <laughs> super, żółw.
Aaaa. E, e.
Hmm. Wracamy. Warszawa Główna. Poniekąd fajne jest to w tym aparacie, że jeżeli chodzi o balans bieli, to tutaj moje oczy widzą dokładnie tak samo, jak ja widzę w tym momencie na ekraniku, czyli jest tutaj taki kolor żółty mocno. Czyli to nie jest tak, jak miałem, wydaje mi się w G siedem X, że w momencie, kiedy byłem w żółtym pomieszczeniu, to on specjalnie ustawiał ten balans bieli, żeby tutaj nie było aż tak żółto, tylko żeby było na nienaturalne się kolory robiło, a tak to jest w miarę spoko. Zamówiliśmy sobie żarełko, dlatego że po prostu po tym całym dniu ja jestem tak totalnie wytyrany, czuję się jak w saunie, bo uwaga, tak jak już chyba zapewne wcześniej mówiłem, o, to jest wspaniały hotel, kurczę, rozwalone wszystkie rzeczy. Jeszcze poduszka jest jak z takich przytulanek zrobiona, pozbijany jakiś silikon w środku, skóra w ogóle nie oddycha, jest masakra. Ale na takim planie, przy tak dużej ilości świateł, po prostu z człowieka się leje. Ja tak dużo dzisiaj piłem, a z G siedem X tak było, że ja już ogarniałem ten aparat, ale tutaj dziecko we mgle. Najadłem się, a to był najgorszy vlog chyba. A trzeba się rozpędzić, więc to był najgorszy vlog, który będzie lepszy. Tam leci jakiś stary film, Operacja Himmler. Niechaj to będzie rozpoczęcie wielkiej, epickiej, wspaniałej, wyjątkowej, jedynej w swoim rodzaju przygody, która nie zaprowadzi nas absolutnie nigdzie. Czyli w skrócie życie ziemniaka powraca. Ach. No i co, pozytywnie wyszło? Po drodze z paroma problemami się spotkałem z natury zwykłej, że aparatu nie ogarniam. Między innymi nie miałem ustawionego, żeby mi się odpowiednio bardzo rozjaśniał w nocy. Zapominałem, żeby zmienić czułość mikrofonu, jak podpinałem zewnętrzny mikrofon, jak używałem tego wbudowanego. Ale i tak z wbudowanego jestem całkiem zadowolony, bo dźwięk jest ładny i klarowny. Zresztą ocenicie to sami, ja będę łapać jeszcze trochę więcej ujęć różnych, różnorakich. No i może mi się uda parę fajnych, ciekawych opowieści wam przekazać. I uwaga, te vlogi nie będą codziennie, bo tak jak dzisiaj na przykład ogarniam po prostu rzeczy, jakich nie ogarnąłem przez wyjazd. No muszę się nimi zająć, a niekoniecznie robieniem vlogów, bo to taka nie jest moja główna domena. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. No i dwa inne filmy. Subskrybujka. Pa.